Andrzej Ostrowski, prezes Fundacji na rzecz Bezpieczeństwa i Obronności Kraju GROT. W naszych działaniach mamy okazję wykorzystywać oświetlenie firmy M‑TECH, oświetlenie laserowe. Wykorzystujemy je podczas ćwiczeń, szkoleń czy też realnych działań ratowniczych. Lampy te możemy montować na pojazdach przy ruchomej platformie. Pozwala nam, kiedy pojazd się porusza do przodu, pozwala nam świecić sobie w boki, doświetlać przód. Jednak cały czas utrzymujemy wąski słup światła, trzeba o tym pamiętać. Natomiast jest to bardzo pomocne przy działaniach poszukiwawczo-ratowniczych, gdzie musimy wypatrzeć daną osobę. Tutaj nie wjeżdżając w teren, jesteśmy w stanie sobie bardzo dobrze doświetlić ten teren. Jak powstała idea utworzenia fundacji? No, działaliśmy w innej organizacji, tylko tak naprawdę mieliśmy daleko tam, bo to był drugi koniec Polski, a więc wszystkie szkolenia były realizowane na Mazurach. I w pewnym momencie stwierdziliśmy, że jesteśmy w stanie te same szkolenia robić tutaj na Śląsku i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to robić, więc też tak się stało. Natomiast jeżeli chodzi o utworzenie fundacji, to co daje satysfakcję, a co było najtrudniejsze, to jak zawsze najtrudniejsza jest biurokracja i załatwianie wszystkich papierów z sądem, z notariuszem, tego typu rzeczy, z Ministerstwem Obrony Narodowej, bo tutaj też przesyłaliśmy nasz statut do Ministerstwa Obrony Narodowej. To jest to, co generuje najwięcej czasu i najmniej przyjemności z tego jest. Natomiast to, co jest fajne, co daje frajdę, przyjemność, to nakręcają nas dobre rzeczy, takie, które nam wychodzą. Czyli jeżeli coś robimy, jest cel i potrafimy osiągnąć ten cel, to dodaje nam skrzydeł tak naprawdę. Nie? Czyli jesteśmy w stanie robić więcej, lepiej i chcemy. Mimo zmęczenia fizycznego, my jesteśmy w stanie dalej robić jakieś rzeczy, chcemy je robić. Przykładem może być piknik z Rosomakiem, który my robimy, który zawsze jest ogromne zmęczenie po pikniku, bo to jest duża impreza, a zarazem wieczorem już jest taka myśl, lub najpóźniej następnego dnia, co zrobić podczas kolejnej edycji lepiej, jak to robić inaczej, tak? Jak poszukać innych rozwiązań, pomysłów i tak dalej. Mimo tego, że jeszcze dzień wcześniej padaliśmy na twarz ze zmęczenia. Więc taka najtrudniejsza w tej chwili, w ostatnim czasie, jaką fundacja realizowała, to szkolenie poligonowe w Skarżysku Kamiennej, gdzie mieliśmy okazję wykorzystywać oświetlenie firmy M‑TECH na pojeździe naszym. Jednym z naszych zadań podczas kolejnego etapu ćwiczenia było poszukiwanie grup dywersyjnych, które przemieszczały się w danym terenie. I oświetlenie, zaczęliśmy w nocy oczywiście, więc oświetlenie tutaj było dużą przewagą. Oświetlenie w nocy ma plusy i minusy oczywiście, bo kiedy my świecimy, to wszyscy nas widzą. Jeżeli jakaś grupa dywersyjna się przemieszcza, to widzi nas z daleka, że tam jest pojazd i on sobie właśnie świeci w teren. A oko ludzkie też troszeczkę inaczej działa.
Czyli oświetlenie takie typowo LED bary, takie, które mamy na pojeździe, one pomaga w jeździe terenowej, natomiast w działaniach poszukiwawczych no, ma swoje minusy. Światło się rozprasza, oko ludzkie trochę inaczej to widzi. Natomiast jeżeli chodzi o oświetlenie laserowe waszej firmy, no pozwala na skupienie wiązki światła bardzo daleko, czyli jestem w stanie, nic mnie nie rozprasza, światło nie robi taka łuna światła się dookoła, która no, rozprasza. Ja jestem w stanie patrzeć tam i doświetlić dokładnie to miejsce, które chcę, więc tutaj to jest przewaga tego oświetlenia nowego, czyli tego oświetlenia laserowego nad takim zwykłym oświetleniem terenowym, które też wykorzystujemy. Natomiast znowu oświetlenie terenowe bardzo ułatwia nam robotę, jeżeli chodzi o pracę przy pojeździe. Jesteśmy w stanie oświetlić sobie boki samochodu, czy też poświecić sobie w dal do przodu, czy do tyłu też, ponieważ też oświetlenie mamy zamontowane dookoła pojazdu, więc to jest świetna robota, jeżeli chodzi o nasze działania. Najnowszym sprzętem, który otrzymaliśmy od Was, to tak naprawdę oświetlenie laserowe. Dla nas to szperacze tak naprawdę. My tego wykorzystujemy jako szperacze do poszukiwań jakichś, do takich działań, gdzie musimy sobie poświecić w konkretne miejsce, czyli to szperacz dla nas w skrócie. Mamy możliwość wykorzystywania Waszego sprzętu. To przede wszystkim, znaczy to każdy sprzęt znajduje swoje zastosowanie, bo czołówki na fotokomórkę, które się załączają, no świetne przy działaniach ratowniczych, tak? Kiedy ratownik ma na sobie plecak i tak dalej, załącza sobie latarkę na głowie właściwie ruszając ręką przed twarzą i załącza się światło. To jest niesamowite, że on nie szuka sobie tego przycisku. Jeżeli chodzi o znowu strzelanie, to latarki, które tak naprawdę chyba są też u Was nowością, to latarki, które zakłada się na broń. To znowu doświetlenie właśnie na zasadzie światła laserowego, tak? Czyli doświetlenia sobie punktu konkretnego w danym miejscu. A jeżeli chodzi o znowu sprzęt offroadowy, te oświetlenie takie offroadowe, które można na samochodzie zamontować, no to tak jak powiedziałem, każdy z tych sprzętów ma swoje zastosowanie, natomiast szperacze są najbardziej ciekawe, bo robią takie wow, nie? Że jak się świeci gdzieś w teren, no to widać słup światła, który pada w to miejsce, w które chcemy patrzeć. To jest, no robi robotę, robi wrażenie ogromne, dlatego to myślę, że to jest takie największe wow. A jeżeli chodzi o partnerstwo, no ja wychodzę z założenia, że firmy, z którymi my współpracujemy, tak jak wasza firma M‑TECH, staramy się traktować partnera jak partnera. Nie jak kogoś, kto daje nam tylko coś, a my to bierzemy i on nie ma możliwości nic dostać w zamian. Uważam, że tak się buduje współpracę i partnerstwo, że obie strony korzystają na tej relacji. Myślę, że świadomość jest żadna albo jest bardzo mała, niestety. Taka jest prawda, że powiedzmy, że po ataku na Ukrainę ludzie zaczęli się bardziej tym interesować, natomiast mam możliwość szkolenia różnych osób i to od dzieci po dorosłe osoby.
I o ile te dorosłe osoby, czyli starsze roczniki, są bardziej tym zainteresowane, tak u młodzieży to w ogóle leży. Jeżeli chodzi o sprzęt, którego my używamy od Was podczas szkoleń, no to przede wszystkim, to tak jak mówiłem, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, to oświetlenie. Tutaj bardziej oni widzą to, zdają sobie sprawę, jaki sprzęt może być ważny podczas szkoleń, czyli ich latarka kontra nasza latarka, ich czołówka kontra nasza czołówka, no widzą dopiero tą różnicę, nie? Tego się nie da opisać tak, że powiedzieć komuś, nie, ta latarka jest słaba i ona ci się, no, nie będzie do końca nadawała. Dopiero jak oni to widzą w terenie, jak to działa, dopiero to zrobi robotę. Nie? To można opowiadać w wielu zdaniach, a wystarczy załączyć latarkę i wtedy, a dobra, okej, teraz rozumiem, o co chodzi, nie? Więc tutaj w ten sposób raczej wykorzystujemy ten sprzęt, że taki edukacyjny, kiedy oni mogą to już dotknąć, użyć, zobaczyć, no i wtedy zauważyć różnicę między jednym sprzętem a drugim. Gdybym miał komuś polecić ten sprzęt, wasze oświetlenie, powiedziałbym, no, że to oświetlenie robi robotę. I każdy z branży, kto używa jakiegokolwiek sprzętu, jak się mu powie, że to robi robotę, no to będzie wiedział, o co chodzi. Natomiast jeżeli to, co robi na mnie największe wrażenie, to to oświetlenie laserowe, które pozwala otrzymać bardzo skupione światło na dużych odległościach. To jest coś wow, że widzi się słup światła padający gdzieś w las, gdzieś w łąkę, pola i tak dalej, nie? W takich działaniach poszukiwawczych, no ekstra. Jeżeli chodzi o znowu oświetlenie takie robocze, to się nazywa typowo u Was, na takie oświetlenie offroadowe, no to też super robota. Wykorzystujemy to w jeździe w terenie, tam gdzie jest zupełnie ciemno, po załączeniu tych świateł naszych, tego LED bara, no to jest, no widzi się świetnie całą drogę, nie? Czyli tak jakbyśmy cały czas jechali na mega długich światłach, które no, dają dużo oświetlenia, robią to, że my widzimy, gdzie jedziemy i co mamy przed sobą, dookoła siebie jednak, to jest świetna robota.